Wolicie auto w skórach, tapicerce materiałowej, czy może w alkantarze? Jak dla mnie miejsce numer 1 jest to Alcantara. Dlatego, że jest najprzyjemniejsza w dotyku, wygląda rasowo i sportowo, a do tego jest bardzo łatwo w utrzymaniu, bo można ją wyprać tak jak normalną tapicerkę materiałową. Pamiętajcie, aby nie używać gorącej wody. Jeżeli się zmechaci, możecie ją po prostu ogolić maszynką do golenia. Miejsce drugie w moim subiektywnym rankingu zajmuje tapicerka materiałowa. Dlaczego? Przede wszystkim ze względu na jej trwałość. Samochody, które mają nawet po 20 lat, jeżeli zostaną porządnie wyprane, a ich gąbki nie są przesadnie wysiedziane, potrafią wyglądać praktycznie jak nowe. A jeśli chodzi o skóry, jest to praktycznie nierealne. Do tego w zimę 4 litery Wam nie zmarzną, a w lato nie będziecie się na niej pocić. Także uważam, że jest zajebiste. No i miejsce trzecie, czyli tapicerka skórzana. Coś czuję, że rozpocznie się tutaj burza w komentarzach, natomiast przedstawię Wam moje argumenty, dlaczego tapicerki skórzanej w swoim samochodzie bym nie wybrał. Argument pierwszy. Trwałość. Słuchajcie, ten samochód ma przejechane 13 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, jakie już tutaj zagniecenia na tej tapicerce się zaczynają tworzyć. Tutaj jest takie przeszycie, które już zaczyna się przecierać. Także w dzisiejszych czasach tapicerki skórzane naprawdę z racji wszechobecnej ekologii przestały być trwałe.
A czym
One dbać na bieżąco? Oczywiście DOA Interior Detailer Leather. Spryskujemy sobie mikrofibrę i przecieramy te skóry tak, by usuwać z nich przede wszystkim tłuszcz, ponieważ tłuszcz sprawia, że ta farba zaczyna być mniej trwała, zaczynają te fotele wyglądać mniej estetycznie, także do bieżącej pielęgnacji Interior Detailer Leather jest naprawdę mega. Natomiast jeśli chcecie wyczyścić skóry, ponieważ nie czyściliście już ich dawno, to obserwujcie nasz kanał, ponieważ już niebawem wjedzie naprawdę mocny zawodnik. Trzymajcie się, siema, hej!
To nasz sekret, nasza moc. Detailing w sercu, perfekcja na 100.